Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, to jest oczywiście kolejny odcinek z naszej kochanej serii Polak Węgier. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku udało nam się tutaj, czy udało nam się, ogólnie wypowiedzieliśmy sobie wojnę Papal State'owi i aktualnie prowadzimy z nim wojenkę. Jesteśmy na aktualnie, towarzysze, poziomie oblegania Kastylii.
Dokładnie. Witam właśnie szczególnie.
No i w ogóle tu widzę, że Kastylia też ma wojnę z Aragonem, co ciekawe, więc czuję, że Kastylia niedługo przestanie istnieć.
Ja chciałbym powitać.
W ogóle Galicja powstała?
No ja chciałbym powitać marszałka oraz wszystkich kochanych widzów.
A, no to też oczywiście, też witam cię, generale.
Udało się zdobyć mi Toledo. Toledo zostało zdobyte, chciałbym zauważyć.
Tak, widzę, ale też chciałem zauważyć, że w ogóle Galicja powstała, nie wiem, czy widziałeś, generale.
Widziałem, widziałem.
Jakoś tak niedawno. W ogóle Portugalii nie ma.
No dokładnie. Jak szedłem jeszcze tutaj, to nie istniała. Jak już przyszedłem, no to już jest.
No właśnie.
Czy oni by nie chcieli Commonwealth owns Pomerania? Kurczę, szkoda. Pomerania. Czy chciałbym sojusz z czteroprowincjonalnym główienkiem?
Oczywiście.
<laughs> Świetny pomysł.
Zawsze. Zawsze o tym marzyłem. Kto by nie chciał.
Chciałem wykorzystać moje bonusy od bycia przyjacielem z papieżem, a potem zdałem sobie sprawę, że prowadzę wojnę z papieżem.
No tak.
Coś tak, o czymś zapomniałem.
Wait. Znaczy, w sumie to wykorzystać, bo zaraz papież będzie pod moją kontrolą, a że jesteśmy przyjaciółmi, jeżeli chodzi o Polak-Węgier, no to
A, rozumiem, że papież nie będzie już do końca, jakby to powiedzieć, niepodległym państwem.
oczywiście, że będzie niepodległy na swój sposób tylko.
A, rozumiem.
Będzie tylko i wyłącznie niepodległy na swój sposób własny. Natomiast skoro tu jestem, to może wezmę, zacznę sobie przeprowadzać te moje armijki do Cypru, bo widzę, że już ten Cypr, no to bardzo dużo war score'a mi chyba zabiera. Wy się ładujcie na stateczki, ile się was zmieści? 13 tysięcy, to mi wystarczy. Już was tu przenosimy na Cypr.
No ja wycofuję powolutku armię z Hiszpanii, bo to pozostała tylko ta jeden fort w Grenadzie.
No właśnie widziałem, że tam jeden forcik został, więc dlatego tam w miarę zostawiłem pana. Nie zostawiłem, a po prostu nie spoglądam się już na tamte tereny chwilowo.
Czy nie, no tam mam wsparcie jednej pańskiej armii i swoją, więc powinniśmy to już zakończyć oblężenie niedługo.
No ja już się desantuję tutaj na...
Maroko prowadzi wojnę z Tunezją. Znaczy, no to wiadomo, jak się ta wojna skończy z Mamelukami i Otomanami, ale warto wiedzieć.
To prawda, w ogóle którą Ottomanie mam? 18 militarną, no wiedziałem.
Tak, no to było pewne niestety.
No tak się coś bałem, że będą mieli wyższą technologię, ale mówię, zaczekam.
Grenada padła, może pan pisować.
Okej, już tutaj, bo chciałem sobie tylko wziąć. Czyli Grenada padła, czyli Kastylia, tak? Już pisuję. Czy coś pan chce z tej wojny, oprócz pieniędzy?
Oprócz pieniędzy nic.
Zwrócimy. Te może Leon wypuścimy? Nie, bo podasz mi trochę tej Kastylii, jak tak na nią patrzę. To jest Austrią sobie zakończymy z Portugalią. Gdzie jest Portugalia? A, Portugalia ma taką jedną wysepkę malusieńką. Taką...
Azory czy Kanaryjskie?
Ona ma, już ci powiem, to jest Azory, tak.
Azory. Biedna.
Tak,
Ale ma kolonię.
no ma kolonię, to fakt.
Portugalskie.
Więc może się tam przeprowadzić. Da, odpuszczam grę, bo już skończyłem z Kastylią. I możemy sobie na czarnej...
Świetnie, dostałem swoje pieniądze.
Tam.
Tak, bo widzę, że podzieliliśmy się po połowie pieniędzmi, więc nie musi.
A, no to dobrze. A już mogę wprowadzić instytucję za 1800. No może ja poczekam jeszcze tą chwilkę.
No to nie jest na pewno coś, co jest dla mnie ciekawym wyjściem.
Czyli niby mam 2000 dukatów, ale jakoś tak... No.
No je można wykorzystać na wiele różnych sposobów.
Dokładnie, można na przykład zbudować rynek.
A, bardzo dobry pomysł. Zbudowałem parę.
A ja zbudowałem, ponieważ miałem do tego questika, więc uznałem, że to w sumie się przyda.
Cóż, ostrzelał pan ten fort na Cyprysie? Ostrzelał.
Tak, ostrzelałem już. I teraz czekam, aż sobie padnie. Jaką...
No właśnie, też na to czekam.
No już mogę chyba pisować, zmień dokładnie, bo tego i tak nie będę zabierał.
No to tam mało co jest do zabrania.
Gdzie są moje stateczki? Są moje stateczki.
No i teraz proszę pana Rzym.
No i teraz, więc zatrzymujemy. Ja się zastanawiam, czy zabrać wszystkie pieniądze?
Znaczy to zależy, czy będzie pan mógł zrobić resztę swoich żądań, bo jeśli tak, to dlaczego nie?
No mogę, oczywiście, że mogę. 800 dukatów mają.
A to bardzo chętnie przyjmiemy każdą sumę, chciałbym zauważyć.
Tylko Bohemia będzie zła, więc wysłamy żądania i... No i dzieje się to, co się dzieje. Czyli papa...
No ja pieniądze też dostałem, więc spokojnie.
Dokładnie. 400 dukatów powinien pan chyba dostać około.
Dokładnie, bardzo dziękuję.
No i proszę bardzo, mamy papieża jako wasala. Bardzo mnie to cieszy. Papiestw.
Co będzie pan robić z tym wasalem?
Nie wiem, w sumie. Co jeszcze robił? Weźmiemy sobie może od nobility. Może nie, zabrałem pieniążki, o. Mogę dać 100 punkcików. O, mogę 100 punkcików dostać militarnych kolejnych.
Jak tam instytucja? No cały czas 2000.
Tutaj weźmiemy sobie właśnie te 100 punktów. O, i jeszcze są szczęśliwi, to tym lepiej.
No, tu sobie wrócimy. Widzę, że tutaj Osmanie walczą sobie z Memelukami. <clears throat>
To prawda. No cóż, liczył.
No, fajnie by było ich zaatakować, to fakt by był.
No to oczywiste. No ale nie wiem, czy byśmy dali radę sobie tak bezproblemowo. Jaką wielką armię mają Otomanie? 166 tysięcy.
No, trochę tego jest. Skoro ja mogę sobie powiększyć teraz moją armijkę. No tak, bo oni mi złajpowali dwa armie, teraz dwie armie mi złajpowali Rosjanie.
Mm.
Więc tak, z dwie armijki, nawet trzy. <clears throat> No tutaj sobie połączymy to. I czekamy. A, oczywiście też no. Tutaj sobie może wezmę od ciebie od dyscypliny gostka. <clears throat> Dokładnie.
No, wiem.
Ja mogę sobie od papieża fajnego wziąć.
No ja sobie wziąłem legitymację ostatnio, ponieważ moja no tak ma średnio, powiedzmy to.
Nie jest w miarę fajnie, jeżeli chodzi o legitymację. Wezmę sobie może Diplomatic Reputation.
No niestety mój król dopiero niedawno wstąpił na tron, a miał dość niskie, słabe claimy na tenże tron.
No rozumiem oczywiście. Ja Diplomatic Reputation mi się przyda, bo w sumie jak mam jako wasala papieża, to mam discontent. Nie? Ale to w sumie... A ja legitimation minus... A nie, to nie są jakieś takie, widzę. Czekaj, to nie jest w tym wypadku to. Coś innego. Subject of the Papacy i właśnie tu jest... Okej. Tak, inni katolicy to widzą, bla bla bla. A i możemy to nawet za 1600, no już coraz lepiej. Coraz lepiej. <laughs> No i teraz mi wystarczy czekać sobie na towarzyszu na technologię militarną 18 i myślę, że mogę już atakować sobie chyba Osmanów.
No ja mam połowę tam naprawdę tych punkcików w kierunku tej technologii.
Więc już może przygotuję te wszystkie jednostki moje.
No ja będę trenować co mogę na razie, póki jeszcze nie mam tak w 100% przygotowania.
No jeszcze chyba tutaj, nie, tutaj już nic nie mam. No ile tutaj ma Osman? Osman ma 160, <clears throat> ja mam 180 i ma bardzo mało ludzi. To dobry znak. Z kim ma sojusz Osman? Czy ma jeszcze z Czechami? Ma z Czechami. Niedobrze.
Austria by nie dołączyła, bo ma inną wojnę. Więc musimy poczekać, aż ona skończy wojnę z Wielką Brytanią. Tak fajnie. I to chyba dopiero zaczętą.
No to troszkę poczekamy.
Ale to nawet jest w sumie troszkę dobrze, bo przecież my i tak musimy zdobyć sobie technologię lepszą.
Mhm. No ja rekrutuję chyba już siódmą armię dla mojego państwa.
No to nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No będę robił 10. armię niedługo.
Chyba 200 jednostka, dobrze myślę.
Tak, to będzie 200. jednostka.
No to wielka armia.
Prawda, no jednak na takiego przeciwnika trzeba mieć wielką armię.
No to prawda, prawda.
Te połączymy. Jeszcze muszę mieć wielu generałów do tego. No trochę rzeczy do tego jest potrzebne.
No niestety ja mam trzech generałów i mnie to boli troszeczkę.
No fajnie by było, jakby pan właśnie był tym emperorem, to by pan miał czwartego.
No, sprawdzę, ile mi brakuje. No, brakuje mi 125 developmentu, by móc sobie zawłaszczyć taki tytuł.
Tak zobaczę. <clears throat> Kurczę, nie można własnej dynastii tam położyć na papiestwie.
No proszę pana, no to jednak nie jest takie państwo, jak pan myśli.
Ale nadal można pomarzyć,
No można. Niestety czy niestety.
że dynastia Houdini będzie papieżem.
Sojusz z Bawarią bardzo chętnie. Duże państwo to nie jest, ale to jest 20 tysięcy jednostek.
Jakie ja mam tutaj szanse?
A
21%, żeby zostać papieżem. Może się uda.
Mainz też chętnie przyjmę.
Tyle samo, ile papież. Szans. No nie.
Elektor Austria wspiera Bretanię, by została następnym cesarzem. To jest dwuprowincjonalne państwo na Francji, Atlantyk.
Naprawdę? A, Brytanię. <clears throat> Myślałem, że Wielką Brytanię.
Tak. Nie, nie, Bretanię. Te dwie prowincje wspierane są na następnego cesarza przez Austrię.
Mhm. Nie, fajnie.
No to fajnie by było zostać takim cesarzem.
No, tyle pieniędzy się dostaje i w ogóle.
Kurczę, każdy by był zadowolony, szczególnie Bretania.
No, też tak sądzę. Ile potrzebuję jeszcze tych punkcików, żeby mieć? 800, ale zapewne jak sobie dodam instytucję, to pewnie będzie jeszcze mniej. Ale ile to się niedługo przekonamy.
No ja cały czas mam to 2000 wielką liczbę widoczną na ekranie.
Tak sobie patrzę. W sumie jakbym wziął sobie dyplomatyczne idee, to by nikogo nie obchodziło, że papieża mam jako wasala.
<laughs> A bo pan dostał taki minus?
No tak, miałem -2 do relacji.
No to jednak troszeczkę boli.
Troszkę boli, acz myślę, że ja i tak sobie będę brał dyplomatyczne i tak, więc
To nie boli tak jak mogło.
tak, nie boli tak jak mogło, a mogło bardziej boleć faktycznie.
Ile 1400? No, już lepiej. Jeszcze troszkę prowincji zostało. Tutaj widzę, że niedługo będzie, więc sobie przyspieszymy to. Tutaj będzie.
To Wilno jest takie oporne w przyjmowaniu tych wszystkich instytucji.
No, jest ciut daleko, że tak to powiem.
Rozumiem, wiem, ale no, to boli troszeczkę.
No, może tutaj sobie dodam też ile tutaj mam przy technologiach. Technologie tutaj mam. A, 100, kurczę, to ja półtora roku, to ja mogę sobie tutaj dodać.
A powiem panu, że co w tej erze są dwa bardzo, dwa bardzo ciekawe bonusy. Administrative Efficiency plus 5 i roczny absolutyzm plus 1.
Ok, ile teraz będą chcieli?
Są bardzo ciekawe.
1300. Ja myślę, że za 1300 już mogę wprowadzić, no bo już nie chce mi się czekać na tą technologię aż tak. A 500 mi zostanie.
No ja mam 1900, żeby wprowadzić.
I mi brakuje 100 punktów. Ok, jestem w stanie przeczekać te 100 punktów, bo to i tak będzie 15 lat, jak to wprowadzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz jest w końcu 7 kardynałów, no i to się rozumie.
Też tu posiadam. To jest maksymalna liczba.
Jednak jak się ma papieża, no to się można porozumieć, jakiś ślub wziąć w Rzymie czy coś.
To jest maksymalna liczba 7 kardynałów.
U mnie jest chyba 8, nie wiem, bo jest jeszcze jedno miejsce.
No właśnie tak widzę i nie dostałem od niej żadnego na razie od papieża, jestem smutny.
No właśnie wiem. Nobility, dobra, nobility może mieć troszkę więcej tego. Jakiś bunt się widzę szykuje, gdzie? W Neapolu. Myślę, że jedną armię sobie tam derekrutuję, tak na wszelki wypadek. Okej, tutaj może się rekrutować wszystko. Co bym tutaj dać? W sumie dyplomatyczne, to jest... Tutaj nie ma.
Pana, mam bardziej się gotować na wojnę rosyjską czy wojnę otomańską?
Ottomańską. O kurczę, to jest jeszcze jedna moja armia.
Dobrze.
Zapomniałem o niej, a ona sobie tam w Rosji siedziała.
No to biorę misję, żeby zdobyć Azów, prowincję.
A to ja myślę, że ja będę chyba raczej wypowiadał wojnę, bo chciałbym tutaj...
No oczywiście, że pan będzie wypowiadać tą wojnę, tylko że no sam się do niej troszeczkę przygotuję.
A, no to oczywiście, tak, tak. Myślę, że mogę stracić te 5% już, niestety, profesjonalizmu, a miałem 50%, to szkoda. No 51.
No ja w tej chwili mam 31.
<clears throat> Troszkę muszę poczekać na tą technologię. Przez to. Brakuje mi tutaj 60 punktów. O, już.
Już.
18 technologia, ładuję nowe działa, tylko tutaj.
O, świetnie.
I czy jesteśmy, proszę pana, na to gotowi?
No mi brakuje.
Czy pan jest gotów?
Da mi pan dosłownie pół roku.
Mhm, oczywiście.
Czego oni akurat musieli teraz wziąć wojnę z Wielką Brytanią?
Najpierw trzeba tak, armię sprowadzić na południe.
To jest w ogóle jakaś wojna, jakaś dziwna wojna, jakaś wojna defensywna, ale to jest z czym? Z Aragonem, aha. Tymi. Widać, że Aragon chyba... Nie wiem, nie wiem. Ale widzę, że dobrze wychodzi tutaj Wielkiej Brytanii wszystko.
Ja już w trakcie wojny wezmę się 18 technologię.
Czyli jest pan gotów? Ma pan 18?
Nie, nie, mówię, za rok już w trakcie wojny mi chodzi.
A, dobra, to już mogę wypowiadać, czy pan chce poczekać?
Jeszcze niech mi pan da miesiąc.
To dobrze, bo w sumie zrobię sobie casus belli. Zapomniałem kompletnie o casus belli, chyba że pan ma jakieś.
No ale to niech lepiej pan zacznie tą wojnę.
No dobra. Tak zrobimy.
Najwięcej armii potrzebuję na tamtej granicy.
No, pan sobie będzie mocno te stepy właśnie cisnął, a ja będę bardziej właśnie w tę gorszą stronę szedł. Ja.
No cóż, mam nadzieję, że Otomanie nie będą tak tutaj mieć żadnych zgrupowanych armii i szybko panu pomogę na południu.
Oczywiście, no to rzecz jasna. Ja sobie zobaczę może te bunty, jak tutaj. Tu sobie zwiększymy, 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 żeby mi nie przeszkadzało.
Ściągnę może te swoje 17 karaweli na południu.
Słucham?
Ściągnę swoją resztki armii dosłownie na południe.
Okej. Właśnie też mam takie armijki, które tak kiedyś się zapodziały i tak stoją.
Poleca mi pan bardziej... Uznałby pan quality offensive czy arystokratyczne?
Offensive. Ja wziąłem offensive, tylko ciągle nie mam punktów, bo ciągle muszę tą militarną technologię brać.
No w sumie tutaj dyscyplina plus 5% jednak jest potężnym bonusem.
No właśnie.
A ja za chwilę wezmę 18 technologię militarną. Ale może pan już zaczynać wojnę.
O, Wielka Brytania, Austria skończyła wojnę.
A to... Ja też kupiłem 18 technologię militarną.
Bardzo ładnie, chwila. No, zobaczę, czy by mógł... Czy Austria by dołączyła. Austria by dołączyła do nas.
No to możemy chyba rozpoczynać tą wielką wojnę.
Ale chwila, chwila, tylko zrobię szybko oczywiście tutaj Casus Belli, żeby nie było.
Może pan zapisać grę też tak na wszelki wypadek.
Na... A, tak. Bardzo ważny moment. Dobrze, i tutaj oczywiście Casus Belli na początek. Nie wiem, na co? Na tą prowincję na N, Red Bullu właśnie.
Dokładnie, wypowiadamy wojnę. Austria, Commonwealth. Oczywiście pan mógłby się też zająć trochę Bohemią, chociaż nie, może Austria się zajmie chyba Bohemią. Myśli pan?
A, no dobrze. No dobra, jak coś zawrócę armię. No to bez problemu.
No dobra, no to wypowiadamy wojnę. No i proszę pana, to jest ten czas.
Ten czas, to prawda.
To właśnie, wezmę sobie dwóch generałów <clears throat> przy okazji, bo potrzebuję. I otrzymujemy, proszę pana. Oj, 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 otrzymujemy. I to mocno.
Proszę pamiętać o War Taxach.
O, oczywiście, już zaraz wezmę, tylko sobie tutaj wezmę armię, przygotuję, żeby tutaj się porozchodziły. Ja wezmę za kilka punkcików militarnych później. Już idę na Konstantynopol.
Dobra, tą armię wycofam na północ. Do Czechów.
Dobra. Dużo rzeczy jest. O, przecież papież nam pomaga, no tak. Zapomniałem.
Krucjata.
Krucja, faktycznie zapomniałem kompletnie o tym wszystkim. <clears throat> No proszę pana, idzie dobrze. Na tarcie idzie bardzo ładnie.
Oprócz tego, że straciłem flotę, to tak.
I mam wszystkie technologie ahead of time, więc jeszcze lepiej. Wszystkie na 18 poziomie, tak jak Osmanie.
No mi brakuje, no ja jestem bardzo opóźniony dyplomatycznie.
Chwila, ja tu sobie muszę wszystko na pewno... Wiecie pan co, może właśnie wezmę trochę wolniejszą teraz grę. Włączę, bo zapomniałem w sumie trochę o tym, żeby tak wolniej to załączyć.
No jednak musimy, to jest dość ważna wojna.
No ja tak niechcący włączyłem na czwóreczce, przez to, że było. Tutaj sobie ostrzelamy oczywiście.
Ciekawe, czy Czesi mi mocno wpierdylą, jak ustanę na Pradze.
Wie pan co, jak pan...
Tak.
Tak. Pierdolę, bo niech pan ucieka. Jak się da.
Nie zdążę.
Nie da się, chociaż...
Może dobiegną?
Może nie, może raczej nie dobiegną.
Nie.
Niech pan nie idzie tam. Chociaż może Austria panu pomoże. Tak, Austria może panu pomóc, jak dobiegnie w czas.
Wszyscy tu biegną.
Dobra, udało się, wygra pan to.
Tak, doskonale.
No, udało mi się zdobyć Ateny, więc oblegam resztę. Trzeba na pierwszą część calutką zająłem. Bezproblemowo, z tego co widzę.
Ja też tam swoje stepy okupuję już coraz prawie kompletnie. Oprócz tylko tej prowincji Krymu, która się opiera.
Widzę, widzę. Ja Konstantynopol już skończyłem oblegać, więc nie przechodzę na drugą stronę. Chwila. Wyślę moje stateczki, żeby tutaj zniszczyły tą armię, znaczy tą flotę osmańską. Nie, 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 tu jest 50 stateczków osmańskich.
Nie, nie, tam uważać proszę z flotą bardzo.
Chociaż no, uciekły. Uciekły.
Okej, może mi się uda tutaj jakoś to wymanewrować fajnie. Na 10 sawojskich, ale 10 sawojskich to nie jest problem z moimi ciężkimi stateczkami. O, dobra, i mogę chyba przejść zaraz. Na zaraz tu pobiję flotę osmańską.
O, ja proszę pana, okazuje się, że ja mam... O Jezus, Praga.
O, ja sobie zatrzymam, coś tam się pojawiło.
Będę mieć przemarsz jak coś od tyłu tak naprawdę przez Karakunnu.
Mhm. No widzę, dobra, ale towarzysze, widzę, że mamy 20 minutę odcinka, więc jak na razie dokończymy sobie tą wojenkę w kolejnym odcineczku. Więc tak jak mówiłem, jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka z Polak Węgier. Na razie, cześć!
Żegnam.